Witajcie! Nasze dzisiejsze wideo dotyczy 10 interesujących zwierząt stworzonych przez ludzi, w których istnienie naprawdę trudno uwierzyć. Miłego oglądania! Ruszamy! Świat zwierząt jest bardzo różnorodny. Ludzie mimo to nie przestają eksperymentować, tworząc coraz to nowe rodzaje zwierząt. Czasami ma to sens, a czasami to tylko widzimisię naukowców. Możecie być zaskoczeni i na pewno po tym wideo będziecie sobie wyobrażać, co czeka nas w przyszłości wraz z rozwojem inżynierii genetycznej i klonowania. Czas pokaże. 1. Zoń i zesioł. Wiele osób próbowało oswoić zebry, co jednak się nie udało. W praktyce nie ma zresztą takiej potrzeby. Co jednak istotne, zebry są najczęściej uparte, a ich charakteru nie da się zmienić. Istnieją jednak hybrydy tego zwierzęcia z innym zwierzęciem, na przykład koniem czy osłem. Z reguły krzyżuje się samca zebry z samicą innego gatunku. Powstała w ten sposób hybryda z postury wygląda jak matka, ale ma paski po ojcu, jak prawdziwa zebra. Zwierzę powstałe z zebry i konia można chyba nazwać zoń. Co ważne, samiec zebry przenosi w genach część swojej odporności na zonia, szczególnie jeśli chodzi o niektóre szkodniki czy choroby. Samica konia zapewnia natomiast zoniowi wytrzymałość. Tymczasem połączenie zebry i osła to zesioł. Taka hybryda ma najczęściej uparty charakter osła, więc z zesiołem bardzo trudno się dogadać. Przyjście na świat takich krzyżówek zwierząt jest bardzo trudne. Powstałe w ten sposób hybrydy są sterylizowane i kastrowane, dlatego nie będą mogły mieć potomstwa. 2. Wielama. Wielama to hybryda uzyskana przez skrzyżowanie lamy i wielbłąda. Hodowcy od dawna próbowali stworzyć właśnie taką hybrydę, ale udało się to dopiero wtedy, gdy lama wystąpiła w roli matki, a wielbłąd został ojcem. Inaczej nie było to możliwe. Wielamę po raz pierwszy wyhodowano w 1998 roku w Dubai Animal Reproductive Center. Na świat przyszedł hybrydowy samiec wielamy, a 4 lata później hybrydowa samica. Lamy na co dzień zamieszkują Amerykę Południową, a wielbłądy Afrykę i Azję. Dlatego pojawienie się lam w naturalnym środowisku wielbłądów jest praktycznie niemożliwe. Wielamy okazały się małymi zwierzętami. Ich waga sięga jedynie 50 do 70 kg. Wielama ma krótkie uszy, długi ogon, podobnie jak u wielbłąda, za to kopyta wyglądają jak u lamy. Co istotne, ta hybryda nie ma typowego dla wielbłądów garbu. Wielamy mają otwarty charakter i nie są uparte. Cechuje je siła i wytrzymałość po wielbłądzie. Posiadają grubą sierść.
3. Chińskie kury jedwabne. Chińskie kury jedwabne to bardzo stara rasa. Nie wiadomo, kiedy dokładnie je wyhodowano, ale już w XIII wieku słynny podróżnik Marco Polo był w stanie bardzo dokładnie je opisać. Początkowo hodowano je głównie jako ptaki ozdobne, niekiedy znajdowały też zastosowanie w tradycyjnej medycynie chińskiej. Te niezwykłe kury trafiły do Europy pod koniec XVIII wieku, a pod koniec XIX wieku zostały oficjalnie uznane za zwierzę występujące w Ameryce. Już wtedy rozpoczęły się dyskusje na temat ich dokładnego pochodzenia, tak geograficznego, jak i biologicznego. Co interesujące, niektórzy eksperci są niemal pewni, że kury jedwabne to połączenie kury i królika. Rasa ta jest ceniona za wyborny smak mięsa. Dorosłe kury jedwabne mogą też znieść aż 120 jaj rocznie. Mają bardzo przyjazny charakter, łatwo się dogadują i chętnie dają się pogłaskać ludziom. Kolejna różnica między zwykłą kurą a jedwabną to liczba pazurów. Zwykłe kury mają tylko 4 pazury, a ta egzotyczna rasa 5. Kury jedwabne pokryte są charakterystycznym pierzem. Znaleziono dla niego zastosowanie, identyczne jak dla pierza innych zwierząt. Dlatego kury jedwabne strzyże się raz w miesiącu. Z dwóch kur uzyskuje się 150 gramów pierza. 4. Wilkopies Saarloosa. Hodowcy od wielu lat pracują nad stworzeniem udomowionego wilka. W 1925 roku Lander Saarloos skrzyżował rosyjską wilczycę i psa, owczarka niemieckiego. Wybrał potem najsilniejsze i najbardziej odporne szczenięta, a potem również je skrzyżował. Po śmierci Saarloosa eksperymenty kontynuowała jego żona i córka. W rezultacie zwierzę bardzo przypominało wilka wielkością, wyglądem, ale i innymi cechami: wytrzymałością, siłą, bystrością, instynktem do ucieczki czy skłonnością do niezależności. Wilkopsy nie potrafią nawet szczekać. Zasadniczo jest to więc wilk z jedną znaczącą różnicą. Pies Saarloosa nie ma problemu z tym, by za przywódcę swojego stada uznać człowieka. Dlatego wilkopsy świetnie spisują się jako psy służbowe czy psy przewodnicy. W takich celach są już wykorzystywane w niektórych krajach europejskich. Uczestniczą też w akcjach poszukiwawczych i ratowniczych. Eksperci nie zalecają jednak zabierania psa Saarloosa do domu, aby stał się przyjacielem rodziny, szczególnie jeśli w rodzinie są małe dzieci. 5. Legrys i tyglew. Legrys to krzyżówka samca lwa i samicy tygrysa. Hybrydy te żyją tylko w niewoli, gdzie zostały wyhodowane. Rosną bardzo szybko i stają się wręcz ogromne. Słusznie uważane są za największe koty na świecie. Herkules, czyli największy z dotychczasowych legrysów, nie jest gruby, ale po prostu wyrósł na bardzo potężne zwierzę. Jego waga wynosi aż 410 kg. Tymczasem z krycia samca tygrysa i samicy lwa powstaje bardzo piękny, duży kot – tyglew.
Tyglew nigdy nie występuje w naturze. Tygrys i lew mają bowiem obecnie różne siedliska. Hybryda łączy cechy obojga rodziców. Mogą na przykład mieć łatki od matki i paski od ojca. Jeśli tyglew ma grzywę, zawsze będzie ona krótsza niż u lwa. Zwykle tyglwy są mniejsze niż lew czy tygrys i ważą około 150 kg. Zoologowie twierdzą, że tyglew byłby w stanie przetrwać na wolności, jako że jest bardzo szybki. Może rozwinąć prędkość do 75 km na godzinę, co wystarczy tak do polowania, jak i do ucieczki. 6. Pluszowa krowa. To zabawne stworzenie urodziło się w Stanach Zjednoczonych. Pluszowe krowy żyją w Iowa i są hodowane przez farmę Lautnera. Te urocze stworzenia wyglądają jak ogromne, miękkie zabawki. Nie wykorzystuje się ich do produkcji mleka ani do jedzenia kotletów z ich mięsa. To raczej krowy wystawowe. To właśnie na potrzeby wystawy wyhodowano pierwszą pluszową krowę. Dorosłe zwierzęta, które mają już dobrze uformowaną strukturę mięśniową, nie wyglądają tak uroczo i atrakcyjnie jak ich cielęta. I choć zwierzęta te są bardzo wyjątkowe i inne niż wszystkie, oficjalnie nie uznaje się ich za rasę. Aby włosy pluszowej krowy zawsze wyglądały dobrze, nie wypadały i nie były postrzępione, potrzebne jest regularne wyczesywanie i profesjonalna pielęgnacja fryzjerska. Nie należy to do tanich atrakcji. Cenę cielęcia pluszowej krowy liczy się w dziesiątkach tysięcy dolarów. 7. Nagie kury. Na pewno się zastanawiacie, kto i po co hoduje nagie zwierzęta, pozbawione piór czy sierści. Odpowiedź jest dość prosta. Mieszkańcy regionów, w których często występują upały i to takie przekraczające 50 stopni Celsjusza. Chcą oni ulżyć w gorące dni nie tylko sobie, ale też zwierzętom. W samym Izraelu rocznie przez upały umierało blisko 10 tysięcy kur, tych hodowanych przy domach, jak i w gospodarstwach rolnych. To skłoniło izraelskich naukowców do opracowania hybrydy, która mogłaby przetrwać w gorącym klimacie. Sprawcą pojawienia się kurczaków bez piór był Avidor Koaner, znany izraelski hodowca. Jako podstawę genetyczną wykorzystał kilka gatunków kur, w tym te, które znane są ze znikomej ilości piór. W każdym nowym pokoleniu wybierano do rozmnażania najbardziej łyse kurczaki, a pozostałe odsuwano od udziału w eksperymencie. Cykl prac trwał 25 lat, do momentu aż powstały kury całkowicie pozbawione piór. 8. Kot Munchkin. Munchkin to bardzo młoda rasa kotów, uzyskana zupełnie przypadkowo w wyniku pewnej mutacji. Nie prowadzono specjalnych prac nad hodowlą kotów krótkonogich, ale znajdowano je na ulicy. W genotypie wszystkich munchkinów dominuje gen achondroplazji, który zakłóca prawidłowy wzrost kości kończyn. Dlatego potomstwo nosiciela takiego genu również ma krótkie łapy. Rasa została oficjalnie uznana w 1991 roku, ale ostateczną i aktualną klasyfikację uzyskała dopiero w 2007 roku.
Koty Munchkin to bardzo urocze i ciekawe zwierzęta, zawsze gotowe do zabawy i towarzyszące właścicielowi w podróżach. Kot ten jest krótkowłosy, podobnie jak jamniki karłowate. Nic nie przeszkadza mu w bieganiu i skakaniu. Ma doskonałe zdrowie i pozytywne usposobienie. 9. Jaglew. To hybryda jaguara i lwa, bardzo rzadka kombinacja. Zwierzęta te rodzą się z samicy lwa i czarnego samca jaguara. Dlatego jaglew jest w większości czarny. Samce mają krótką grzywę. W tej chwili na świecie żyje tylko kilka takich zwierząt. Dwa jaglwy o imionach Tsunami i Jazar hodowane są w Kanadzie. Tsunami przypomina lwa, a Jazar bardziej jaguara. Zwierzęta te są bez wątpienia piękne, ale wyhodowano je bardziej ze zwykłej ludzkiej ciekawości. Nie ma w tym drugiego celu. Jaglwy nie są przystosowane do życia na wolności. 10. Orkolfin. Orkolfin to hybryda samicy delfina z samcem orki. Pierwszy orkolfin urodził się w Tokio w Sea World Park, ale zmarł w wieku zaledwie 200 dni. Drugą hybrydą na świecie i pierwszą w Ameryce była samica o imieniu Kekaimalu, co po hawajsku oznacza z Oceanu Spokojnego. Urodziła się 15 maja 1986 roku w niewoli, w efekcie dość nieoczekiwanego krycia orki ważącej 900 kg i samicy delfina ważącej 200 kg. Kształt i kolor Kekaimalu to mieszanka cech rodziców. To bardzo rzadka hybryda. Jak się okazało, mogła mieć nawet własne potomstwo, co u hybryd jest dość rzadkie. Jej młode umarły jednak dość szybko. W tej chwili Kekaimalu waży 272 kg, a jej długość wynosi około 3 metrów. Jest na Hawajach prawdziwą atrakcją. To wszystko na dziś. Podobało Wam się to wideo? Napiszcie w komentarzach. Zasubskrybujcie też nasz kanał. Będzie tu naprawdę ciekawie.